Cześć, mam na imię Daniel. Obecnie jestem uczniem klasy trzeciej technikum o profilu operator maszyn sterowanych numerycznie. Chciałbym w przyszłości mieć dobrą pracę i świetnie zarabiać, a zawód operatora maszyn C N C może mi to zagwarantować. Nowoczesne maszyny, programowanie, technologia trzy D to nasza przyszłość. Zapraszam na krótki film o kierunku operator maszyn sterowanych numerycznie.
Witamy na pracowni C N C, obrabiarek sterowanych numerycznie. Obrabiarki C N C to maszyny wykorzystywane w nowoczesnych przedsiębiorstwach. Zastosowana technologia pozwala na precyzyjne i dokładne wycinanie elementów z metalu, drewna oraz tworzyw sztucznych. Operator C N C przygotowuje urządzenie do pracy, programując je zgodnie z otrzymaną dokumentacją. Polega to na wprowadzaniu konkretnych poleceń określających zakres wykonywanych prac i finalny wygląd wycinanego elementu. Obrabiarkami C N C stosowanymi w przemyśle są najczęściej tokarki oraz frezarki, dlatego też w tej pracowni uczymy się obsługi i programowania tokarki T A E trzydzieści N oraz frezarki Harnaś R pięćset pięćdziesiąt. Umiejętność programowania tego typu urządzeń powoduje, że operatorzy C N C znajdują zatrudnienie w wielu innych sektorach przemysłu. Jesteśmy na kolejnej hali obrabiarek konwencjonalnych. W tego typu obrabiarkach uczymy się ręcznie ustawić wszystkie parametry obróbkowe i ręcznie sterujemy całą pracą maszyny od początku aż do końca procesu. Wykorzystujemy do tego specjalne dźwignie, pokrętła i przyciski na panelu sterowania. Urządzeń tych jest tutaj dużo, a każde z nich ma inne zastosowanie. Zobaczycie tu między innymi dłutownice, przecinarki, wytaczarki, wycinarki, gwiniciarki. Potrafimy na nich wykonać skomplikowane detale z różnych materiałów.
Witamy na pracowni cięcia i łączenia metali. Poznacie tu metody obróbki materiałów różnymi metodami spawalniczymi przez spawanie właściwe, napawanie czy zgrzewanie. Dowiecie się, jak łączyć metale metodami niespawalniczymi, takimi jak lutowanie i zgrzewanie.
Nauczycie się tradycyjnego spawania elektrycznego lub gazowego w osłonie gazów ochronnych T I G, M I G, M A G.
Poznacie urządzenia, techniki i zasady cięcia i łączenia metali. Dzięki temu naprawy i konserwacja elementów maszyn, urządzeń i narzędzi nie będą dla Was żadnym wyzwaniem.
Wykwalifikowani ślusarze i spawacze są dzisiaj jednymi z najbardziej poszukiwanych pracowników Unii Europejskiej.
Cześć, mam na imię Przemek. Interesuję się elektroniką oraz robotyką, dlatego wybrałem profil automatyk w Zespole Szkół numer dwa. Czy wiecie, że dzięki automatyce mamy nowoczesne maszyny, roboty lub zdalnie sterowane bramy garażowe? W naszej szkole uczymy się, jak tworzyć, programować i ułatwiać ludziom życie. Wybrałem zawód przyszłości, bez którego nie można wyobrazić sobie świata oraz nowoczesnych fabryk. Zapraszam do naszej pracowni na krótki film.
Hej, mam na imię Daniel. Wybrałem zawód technik fryzjerstwa, dlatego że chcę w przyszłości połączyć pasję z zawodem. Uwielbiam stylizować fryzury, eksperymentować z kolorem, a wszystko to robić pod czujnym okiem naszych nauczycieli zawodu. Chcesz zmienić swój wizerunek? Rozwijać się? Zapraszamy do nas. Na pracowni oprócz licznych zabiegów fryzjerskich możecie poznać sekrety makijażu i stylizacji paznokci. Nie bój się wyzwań, czas na zmiany. Zapraszam na krótki filmik o naszej pracowni.
Witamy na pracowni fryzjerstwa. Poznacie tu tajniki stylizacji fryzur, nowoczesnego wizażu, pielęgnacji cery i manicure. Przy profesjonalnych stanowiskach fryzjerskich, zaopatrzonych w infrazor, myjki, suszarki, w otoczeniu kosmetyków fryzjerskich spotkacie szkolące się tu dziewczyny i przyszłych barberów.
Nasza pracownia jest bardzo dobrze wyposażona i tym też się kierowałem w wyborze swojego zawodu. No z drugiej strony również tym, że lubię fryzjerstwo i dobrze się w tym czuję. W przyszłości chciałbym być barberem, ponieważ bardziej wolę pracować z mężczyznami niż z kobietami.
Tu nie można się nudzić. Jeśli szukasz zawodu związanego z modą i stylizacją, to dobrze trafiłeś. Możemy Cię też zapewnić, że dopóki włosy będą w modzie, zapotrzebowanie na usługi fryzjerstwa, barbera i kosmetologa nie zmaleje.
Poza zajęciami fryzjerskimi są w szkole organizowane różne szkolenia, przede wszystkim wizażu. Uczyliśmy się tam makijażu dziennego, jak i wieczorowego.
Prócz zajęciami fryzjerstwa zajmujemy się też stylizacją paznokci.
Witam w kolejnej roli. Przy naszej szkole działa jednostka strzelecka J S dwadzieścia czterdzieści trzy Nowa Dęba. Należą do niej uczniowie z różnych klas, a wszystkich łączy wspólny cel – zamiłowanie do militarii i wojskowości. W ramach strzelca odbywają się szkolenia z zakresu działań taktycznych, pierwszej pomocy oraz szeroko pojętej wojskowości. Musztrę wojskową mamy opanowaną do perfekcji, co możecie sami zobaczyć.
Przy Zespole Szkół numer dwa działa jednostka strzelecka należąca do Związku Strzeleckiego Strzelec Józefa Piłsudskiego. Należą do niej uczniowie naszej szkoły, którzy interesują się wojskowością, militariami oraz tradycjami Wojska Polskiego.
Jednostka oferuje młodzieży naszej szkoły zajęcia z dziedziny topografii i terenoznawstwa, pierwszej pomocy oraz szerokiej gamy zajęć z zakresu taktyki lekkiej piechoty.
Działalność w jednostce Strzelca może stanowić dobrą podstawę do poszukiwania w przyszłości zatrudnienia w szeroko pojętych służbach mundurowych, takich jak Policja, Wojsko Polskie czy Straż Graniczna.
Do bombę. Raz. Dwa. Trzy.
To również doskonały sposób na spędzenie wolnego czasu i realizowanie swoich pasji.
Hej, jestem Witek. Wybrałem zawód informatyka w zespole szkół numer dwa, bo jest to zawód przyszłości. Oprócz przedmiotów ogólnych mamy wiele zajęć zawodowych, na których tworzymy strony internetowe, budujemy sieć, konfigurujemy routery, a komputer nie ma przed nami żadnych tajemnic. Po ukończeniu technikum pójdę na studia, ale wielu naszych absolwentów już po zdobyciu zawodu pracuje w punktach serwisowych, sklepach internetowych, a tworzenie stron W W W przynosi im duże profity. Zapraszam na film.
Witamy na pracowniach informatycznych, pracowni urządzeń komputerowych. Ćwiczenia praktyczne umożliwiają poznanie technik montażu i naprawy komputerów osobistych. Zajęcia są realizowane w grupach do dwunastu osób.
W pracowni są stanowiska ćwiczeniowe, na których możemy samodzielnie montować i rozmontowywać komputery osobiste, diagnozować problemy sprzętowe oraz programowe, wymieniać podzespoły, dokonywać naprawy, wyceny i sporządzać kosztorys konfiguracji urządzenia.
Nasze umiejętności pozwolą nam zorganizować i prowadzić sklep komputerowy, serwis czy hurtownię komputerową.
Pracowni systemów operacyjnych.
Zajęcia w grupach umożliwiają poznanie administrowania, zabezpieczania, rekonfiguracji i utrzymania w optymalnej wydajności systemów operacyjnych Linux Kubuntu oraz Windows dziesięć. Atutem pracowni są bardzo mocne komputery, na których uruchamiane jest środowisko maszyn wirtualnych.
To rozwiązanie umożliwia samodzielną pracę każdemu, jednocześnie na kilku systemach operacyjnych, na serwerze i stacji roboczej z uprawnieniami administratora.
Jestem uczniem klasy drugiej w technikum informatycznym. Myślę, że zdobyty zawód w tej szkole pomoże mi zdobyć dobrze płatną pracę.
Informatyka to nowe technologie, to element rozwoju przemysłu czy handlu, to twórczy i prestiżowy zawód. Chcesz go poznać? To zapraszamy do pracowni lokalnych sieci komputerowych. Podczas rozwiązywania zadań zdobywamy tu umiejętności projektowania, wykonywania i bezpiecznego użytkowania sieci komputerowych.
Stosowania w praktyce złożonych i bezpiecznych haseł, konfigurowania urządzeń sieciowych, diagnostyki i naprawy sieci i okablowania, korzystania z sieciowego sprzętu komputerowego, administrowania sieciowymi systemami operacyjnymi Linux i Windows Server oraz bezpieczeństwa danych w sieci.
Witam, jestem Natalia. Obecnie uczę się w trzeciej klasie w zawodzie technik ekonomista. Chciałabym w przyszłości prowadzić własną działalność gospodarczą, dlatego wybrałam ten kierunek. Na zajęciach pod okiem naszych nauczycieli zawodu uczymy się, jak prowadzić księgowość, wypełnić deklaracje podatkowe, rozliczenia firm. Dzięki praktykom, które odbywamy w szkole, a także u pracodawców, będę mogła już na starcie pochwalić się doświadczeniem zawodowym. A oto nasza pracownia ekonomiczna.
Witamy na pracowni ekonomii. Poznacie tu obsługę sprzętu biurowego, takiego jak bindownica, gilotyna, trymer fax oraz programów finansowo-księgowych, magazynowych i kadrowo-płacowych. Dzięki nabytym tu umiejętnościom będziecie wiedzieli, jak prowadzić sekretariat w dużej firmie, księgować faktury w księgowości, przyjmować towary w magazynie oraz jak założyć i prowadzić biuro we własnej działalności gospodarczej. Uczymy się tu planować spotkania biznesowe, wypełniać dokumenty, księgować w podatkowej księdze przychodów i rozchodów oraz prowadzić pełną księgowość.
Witamy na obiektach sportowych Zespołu Szkół numer dwa. Wiemy wszyscy, że sport to zdrowie. Dlatego też znajdziesz u nas wspaniałe warunki do uprawiania sportu w ramach lekcji oraz zajęć pozalekcyjnych.
Posiadamy przestronne, nowoczesne i świetnie wyposażone obiekty sportowe.
Piękna hala sportowa, sala gimnastyczna po gruntownym remoncie, szkolna siłownia i boiska Orlik to miejsca, gdzie można rozwijać i doskonalić swoje zainteresowania sportowe.